Yo, siemano ludziska, z tej strony oczywiście CyrAN, a dzisiaj widzimy się w nietypowej grze jak na mój kanał, czyli Bloons Tower Defense Battles. Pobrałem sobie tą grę na Steamie. No, chwilkę już gram i pokażę wam, jak wygląda na razie moje konto. Małpki na to standardowe, tutaj polepszone na tiery trzecie. Wszystkie są odblokowane. Aha, możemy sobie polepszać. Ja się tam nie patrzę, co jest, bo ja mam sporo akurat medalików, gdyż iż ponieważ no troszkę sobie pograłem. Zaraz wam pokażę mój profil. I tak, jestem w jakimś tam klanie, pierwszym, lepszym. Mam 22 winy, 11 porażek na zwykłych gierkach, na walkach na karty. Mam dwie wygrane, 0 porażek. Poczekajcie, no. Jakieś tam achievementy tutaj. Sobie możecie zobaczyć, co ja tutaj mam odblokowane. No i co, no lecimy do gierki. Widzimy się w gierce, ponieważ mnie zawsze długo giereczki wyszukuję. Dobrze ludzie, więc znalazło już nam przeciwnika, gramy za 500. O, może być. Gramy Rainbow Ruins za 500 medalików. Nie to, chwila, nie to, nie to, nie to. Farma. Nie. Matko, jajsik oczywiście. Dobra. Ja nie będę grać tutaj Iko, tylko bardziej zagram pod farmę. Wiem, jak to się gra. O matko, nie mam kolcy, zapomniałem wziąć. Ponieważ sobie teraz zmieniłem setup power-upów. Teraz mam zwiększony range, hajsy i spowolnienie wieżyczek przeciwnika. Takie o powersy sobie wybrałem.
Dobra. Teraz sobie robimy plantację. A, i jeszcze jedno. Dobra, widzę, że typek też nie będzie grał eko. Jeszcze jedna ważna rzecz, że nie będzie na tym kanale się pojawił już Farming Simulator. Gdyż iż ponieważ przekładam się, czasem będą odcineczki z właśnie tej oto greczki, czyli Bloons Tower Defense Battles albo Bloons Tower Defense 6. No sobie trochę zwiększę. Ale tematyką główną tego kanału będzie Minecraft. Oj, chłop już ma plantację, ale sobie słabo radzi. Zeslowuję mu. Ja sam u siebie też muszę zadbać troszkę o obronę. A dobra, jest już ninjas. No dobra, nie ma co dalej cisnąć. Przepraszam za powiadomienia ze Steama, ale tego ja nie kontroluję. Wiem, że mogę sobie wyciszyć. Dobra. Zaraz mam Whirlwinda, czyli tornado. I wtedy już będzie się... Wtedy już typek nas będzie mógł robić tak naprawdę jedynym Moabami. A, i Kobusta dajesz. To ja też sobie dam Ecobusta. Dobra, mi chyba poszło troszkę lepiej. Tak, dobra. Bardzo łatwa wygrana. Prosta giereczka z typkiem. Zaraz wam pokażę teraz. Tak, graliśmy sobie Rainbow Ruins Free Power Ups. Jedno skipnięcie mapy, dwa random małpki i darmowe power upki. With Fire, czekajcie, poszukam może jest Bananza. Old School, Free Power Ups. Uuu, fajnie tutaj jest. Bo wykładacie 35 koła, jak wygracie dostajecie 70, czyli dwa razy więcej. Ja wam zaraz pokażę, jakich ja power-upów używam. Po pierwsze używam zwiększenia zasięgu moich wież. Po drugie używam EcoBoosta.
Po trzecie używam slowa, tylko dlatego, żeby zarobić expa na knockouta, czyli wyrzucenie. Po prostu to powoduje to, że na tam chyba 8 sekund wieża, którą chcemy, jest wyłączona, czyli nie może strzelać. A sobie spróbujmy zagrać Bananzę. Na Bananzie zawsze dużo typków, więc może teraz zobaczycie, ile mniej więcej trwa tutaj wyszukiwanie graczy. Możecie sobie tam w tle puścić jakąś muzyczkę. A my czekamy. Dobra, nie będę przynudzał, tylko cięcie. Dobrze ludzie, więc już jesteśmy, gramy z Kiwi Master 1367. Offside. W sumie spoczko. Tu i weźmiemy sobie jeszcze, powiedzmy, że darcika. Inżynier nam się przyda, jak gramy z Random Trias. A nie, przepraszam, to jest tylko Bananza. Się przyzwyczaiłem, że ja jak gram, to gram Random Trio Speed Bananza. Dobra. Najważniejsza jest szybka inwestycja w farmy i zwiększenie eko. Zobaczcie, przepraszam za myszkę, jak będziecie słyszeć, ale ja po prostu właśnie typka wykańczam. Tak o typka se robię. Dobra. Więcej nie. Teraz plantacja. Tutaj zaraz wchodzi piorunek na rejon. Jest piorunek. I teraz lecimy 3200 na domek. W sumie na szybkie on może sobie tak średnio radzić. Tak jak zresztą ja. Dlatego my sobie tutaj szybko pójdziemy. W ten o sposób. Nie wiem, czemu w ten sposób akurat postawiłem. Dobra. <clears throat> Bo typek idzie w defensywę. O, a to ciekawe posunięcie. Ice małpkę na tym trybie. Tego się nie spodziewałem. Przepraszam bardzo. Albo nie. Kupimy sobie domek.
Ja w tym sezonie, znaczy w tym tygodniu, lecę sobie po top 100, nie, przepraszam, nie top 100, tylko po top 1000 albo top 10 tysięcy, żeby jakoś sobie fajnie zarobić. Dobra, bardzo ładnie już hejsik idzie. A, on idzie pod specjal, dobra. To ja już nie mam żadnych pytań. Dobra, Whirlwind. A, Bloon Boosta mi puścił i zaraz pewnie puści jakąś szarżę. Dobra, pięknie te banany idą na banandzie. To się nazywa zarobek. Pięknie. Zaraz stawiam kolejny. Typek widzę, że nie ma właśnie domków. Właśnie, super małpka tutaj mogła być lepszą opcją. Jeszcze myślę, że tak. Tak myślę jeszcze oprócz tego z dwa takie domki. Chociaż tak już pływam w hajsie. Nie, dobra, tutaj by się akurat farmer Mea znów przydał. Dobra. Dobra. Musimy typka w ten sposób. Nie, dobra, to nie ma sensu. Już widzę, że to nie ma sensu. Zrobimy tak. Moab też nie będzie miał za bardzo sensu. Dobra, ja mega kocham Bananzę. Jeszcze jak jest to Random Trio Speed Bonanza, to jest w ogóle najlepiej. Potem można sobie sprzedać te farmy. Zobaczcie, że jeden taki domek bananowy. Po ile chodzi? Ile? 5000. Ja niestety nie mam Club Access. Czyli mogę tylko jedną taką dziennie. Czy tam na co 4 godziny mogę. Coś takiego.
Teraz bardziej jakbym chciał Moaby podesłać. Polecimy. Bo na Moaby jest to wiele lepsza. Tu. No nie. Whirlwinda już nie potrzebuję, mam 2, 4 Whirlwindy, to jest na spokojnie. Jeszcze jest czy jakieś z dwa Bloon Trapy tutaj na końcu by się przydały. Oj, co to za lag? Tu. Może nawet 3 w sumie. Nie, ale tutaj akurat super małpka to jest najważniejsze. Ja typowo o tym zapomniałem, że super małpka tutaj jest mega ważną rzeczą. A, puścił Moaba. Jednak puszcza Moaby. No nie wiem, czy to był O, dobra. Czerwony już był mądrym posunięciem, niezbyt. No zobaczcie, co się z tymi typkami dzieje, z tymi Moabami dzieje. Tutaj jedynym poprawnym wyjściem jest ząg. O matko. Czemu ja sobie do zera przychód zmniejszyłem? Ja się pytam siebie sam. Chociaż w sumie... Przecież teraz mi się mega opyla puszczać te czerwoniaki. Chociaż nie wiem po co. Bardziej mi się tego opłaca puścić. Ty, ale zobaczcie, ludzie przychodzą mu. I to tak mocno fist. Zobaczcie. To jednak nie było aż takie głupie. To, co ja zrobiłem. Serio, typie? Patrzcie. No i wygrałem. Prawie. Dobra. To już powinno go dokończyć. Dobra. Hashtag łatwiutko. I tak się wygrywa na bananzie. Dobra, nie. Good game. I wychodzimy. Łatwo, typie. Dobra, myślę, że jeszcze jakieś szybkie Rainbow Ruinsy. Albo tam. Dobra, ryzykujemy. Widzimy się, jak znajdzie nam giereczka. A nawet cięcia nie musiałem robić. No, to była bardzo ryzykowna giereczka, gdyż możemy sporo stracić.
A, tutaj gramy bez powersów. Nie no, nie wyjdę. Dobra, niech będzie. Tak, wiem. Tutaj już będzie trochę ciężej. W sumie spoko. Dobra, typie. 4000 winów, 3000 przegranych. O nie, to jest po prostu, że gramy na tych. Dobra, widzę, że gramy podobnie pod Iko. No, właśnie. Da to radę? Tutaj postawimy. A, kolega sobie farmera wykupił. Przed giereczką. Ja niestety nie posiadam. A w sumie można typka przyraszować troszkę, póki ma tam z przodu te baloniki. Tutaj niestety już tak w hajsie się nie będziemy obnosili. Ale patrzcie. Jeszcze jak mu wsypiemy Bloon Boosta. No dobra. Już nie. Już to jest koniec. Bo piorunek mu sporo daje. Piorunek mu bardzo dużo daje. Zobaczcie, chociaż... Dobra, puszczę mu jeszcze kilka tak pod iko. Bardziej i zobaczymy, czy mu będą przechodziły. W sumie taki jeden piorunek sobie średnio z nimi radzi. No patrzcie, coś tam przełazi. Jeżeli typeczek nic nie dostawi, to on zaraz tutaj będzie gryzł trawę. Muszę typka mądrze przeraszować teraz. Nie, dobra. To nie było zbyt mądre. Bo on sobie w ten sposób uzbierał na plantację. Aha, dobra. Czyli w ten sposób z typkiem lecimy. To będzie długa giereczka, ja już to widzę. No właśnie. Tower buścik. A jednak nie będzie to długa giereczka, bo typek mnie w ten sposób właśnie... Aj, aj, aj. No, no, no. Nie z cyranem.
Speeda. Tutaj wkładamy to. A dobra, Helka. Najgorzej. Dobra. Będzie ciężko bardzo wygrać tą giereczkę. Jakbyśmy mieli kobry. No a nie mamy. Dobra, zaraz jedzie od niego Regrow Rainbow Rush. Tak. Już typie puszczasz? Powoli, powoli zagrajmy, kolego. Serio? Aż tak słabo? No sorry, sorry, typie. Ja zaraz zostanę pewny, jak znam życie Moabem. Ja już znam to. Dobra. Zróbmy to po prostu może w ten sposób. Zagrajmy pod Iko bardziej. Coś tego typu. Dobra, i teraz musimy sobie Iko Masnofy zwiększyć. Nie wiem, czy to było dobre posunięcie. Potrzebujemy lepszego Iko Boosta. Nie, to było bardzo złe posunięcie. Bo właśnie on teraz puści Moaba. Idę o zakład, że właśnie dostaje Moaba na twarz. Został mi jeden Monkey Boost. Jeden Red Hot Spikesy. Kurde, ja się na razie nie muszę bać o swoją defensywę, a więc spróbujemy w ten sposób. I od razu za tym niech pójdą te. Coś tego typu może? Nie. To było głupie. To było mega głupie. No nie, niby coś tam przeszło, ale HP mu nie zabrało. Niestety. Ach, te bugi. No nie, no masno fest obrywają majstrowce.
No znaczy coś tam niby przechodzi, ale przez te lagi to nawet mu nie zabiera HP. Dobra. Wracamy do punktu wyjścia. Może raczej powinienem się zająć właśnie punktem wejścia. Nie ma co. Masz tam to, no i jeszcze Regrow Rainbow. Nie, dobra. GG. Well done. Dobra. Kurczaczki. Czyli dzisiaj jak to było? Dwie wygraliśmy, jedną przegraliśmy, czy dwie przegraliśmy, jedną wygraliśmy? No good game. Ale ja nie gram. Dobra. Napiszcie, czy chcecie dalej takie materiały. Na pewno teraz najwięcej będzie w Minecrafta. No ale co? To by było na dzisiaj tyle. A więc siemanko, peace, yo!